Bernard Hill zagrał Theodena, króla Rohanu, w trylogii filmowej Władca Pierścieni, kapitana Edwarda Smitha w Titanicu i Luthera Plunkitta, naczelnika więzienia San Quentin, w filmie Clint'a Eastwooda True Crime. Hill zagrał także rol w serialach telewizyjnych, w tym Jossera Hughesa, zmartwionego twardego człowieka, którego życie się rozpada, w Chłopcach z Blackstuff, Alana Bleasdale'a z lat osiemdziesiątych, a ostatnio jako księcia Norfolk w adaptacji B B C Wilcza Sala Hilary Mantel. Bernard Hill urodził się w Blackley w Manchesterze siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wychowywał się w katolickiej rodzinie górników. Hill uczęszczał do Xaverian College, a następnie Manchester Polytechnic School of Drama w tym samym czasie co Richard Griffiths. Ukończył studia z dyplomem w teatrze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Hill po raz pierwszy zyskał rozgłos jako Jose Hughes, mieszkaniec Liverpoolu z klasy robotniczej, ostatecznie doprowadzony na krawędź przez obojętny system opieki społecznej, w programie Alana Bleasdale a B B C Play for Today Piątek The Black Stuff oraz jego kontynuacji serialu Boys from the Black Stuff. Często powtarzane przez jego bohatera zdanie Gitsa Job, daj nam pracę, stało się popularne wśród protestujących przeciwko konserwatywnemu rządowi Margaret Thatcher ze względu na wysokie bezrobocie w tamtych czasach. Następnie Hill pojawił się jako sierżant Putnam w filmie Gandhi, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok, w reżyserii Richarda Attenborough. Następny był dla niego film Rogera Donaldsona The Bounty, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok, czwarta dramatyzacja buntu na H M S Bounty. Wcześniej brał mniejsze role w wielu brytyjskich serialach telewizyjnych, pojawiając się w Ja, Klaudiusz w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku jako postać Grates. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zagrał główną rolę w telewizyjnej dramatyzacji życia Johna Lennona A Journey in the Life. Oprócz ról telewizyjnych Hill pojawił się na scenie w Wiśniowym Sadzie oraz w tytułowych rolach w Macbethie i Widoku z mostu. Hill pojawił się jako Joe Bradshaw w Shirley Valentine, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok, o gospodyni domowej z Liverpoolu, Pauline Collins, która była byłą buntowniczką przeciwko establishmentowi i angażuje się w romans pozamałżeński.
Hill dodał do swojego życiorysu bardziej znane filmy, w tym Moons of the Moon, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, Scalagric, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok i Madagascar Scheme, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. W połowie lat dziewięćdziesiątych Hill zaczął częściej pojawiać się w filmach. Jego pierwszą główną rolą był film Duch i Ciemność, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, z Valem Kilmerem i Michaelem Douglasem. Następnie Hill wcielił się w postać kapitana Edwarda J. Smitha w Titanicu, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, Jamesa Camerona. Hill zagrał Filosa w Królu Skorpionie, dwa tysiące drugi rok, z udziałem Dwayne'a The Rock Johnsona, Michaela Clarka Duncana i Kelly Howe. W latach dwa tysiące dwa i dwa tysiące trzy Hill grał króla Theodena z Rohanu w drugim i trzecim filmie epickiej trylogii Petera Jacksona Władca Pierścieni. Odegrał niewielką rolę w filmie Walkiria z dwa tysiące ósmego roku jako dowódca dziesiątej Dywizji Pancernej niemieckiego Afrika Korps i był aktorem głosowym Sir Waltera Becka w Fable trzy, dwa tysiące dziesiąty rok. Hill był głosem sędziego w amerykańskim animowanym pokładkowym horrorze komediowym Paranorman z dwa tysiące dwunastego roku. Zagrał Samuela Cottona, który wraz z synem prowadził fabrykę słodyczy w trzyczęściowym serialu dramatycznym B B C z dwa tysiące czternastego roku o Manchesterze From There to Tutaj. Pojawił się jako Thomas Howard, trzeci książę Norfolk w sześcioczęściowej adaptacji powieści Hilary Mantel B B C z dwa tysiące piętnastego roku, Wolf Hall. Później w dwa tysiące piętnastym roku zagrał Johna Claridge'a w brytyjskim filmie gangsterskim Północ przeciwko południu. Hill miał córkę Jay ze związku z Sue Allen. Ożenił się z urodzoną w Ameryce aktorką Marianną Hill, z domu Schwarzkopf, z którą miał syna Gabriela, para później rozwiodła się. W chwili śmierci był zaręczony z Alison. Hill był wieloletnim kibicem Manchesteru United. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Hill otrzymał tytuł doktora honoris causa Uniwersytetu Anglii Wschodniej. Hill, który mieszkał w Suffolk, zmarł piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Jego współpracownicy z trylogii Władca Pierścieni, pisarz Boys from the Blackstuff Alan Beasdale, muzyk Barbara Dixon i reżyserka dramatu B B C Lindsay Salt złożył mu hołd.